Polflix.
Guys, please, please, ja was dziś proszę, okej? Ja was proszę. To jest, to jest dla wszystkich ludzi, którzy istnieją. To jest dla wszystkich człowieków, okej? Dla wszystkich ziomeczków, byczków. Kurwa, dla wszystkich. Pozbądźmy się szpaków. Nie, mnie chodzi o tego szpaka. Mi chodzi o ptaki. O, o ptaki, szpaki. O, o Boże, to zabrzmiało jeszcze bardziej... Yy, yy, Okej. Okej, w każdym razie szpaki są bezużyteczne i niepotrzebne. Powiedzmy to sobie szczerze. Gołębie, okej, są nice, są bardzo good, a nawet god. Wiecie czemu? Bo gołębie są pocztowe, one, one się przydają ludzkości, to one są spoko, ale szpaki, szpaki jedzą. O, one jedzą owoce, okej? A jeżeli ty prowadzisz, y, dla przykładu, gospodarstwo lub coś w tym stylu i no cóż, masz owoce, to musisz jakoś przeganiać te szpaki, bo szpaki jedzą ci twoje owoce, a one są twoje, w sensie owoce. No dobra, ale teraz mnie spytasz pewnie, człowieku, po co mi te owoce? Te owoce są dlatego, bym je sprzedała. Dlaczego chcę je sprzedać? Chcę je sprzedać, by mieć pieniądze. Dlaczego chcę mieć pieniądze? Chcę mieć pieniądze, by kupić jedzenie, by żyć, by istnieć, by myśleć, że żyję.
Muszę jeść, żeby żyć. Żeby jeść, to trzeba żyć.
To jest bardzo inteligentne, bardzo mądre. Tak. Jesteśmy inteligentni, bo żyjemy. Szpaki wszystko niszczą. Szpaki niszczą cały misterny plan. Niszczą wszystko, bo one jedzą owoce. Pozbądźmy się szpaków. Apeluję do wszystkich ludzi, do wszystkich ziomków, do całej ludzkości jeszcze raz. Pozbądźmy się szpaków. Natychmiast!